Środa. Pomimo wczorajszej porażki czuję, że dziś dam radę. Jestem na dobrej drodze do dokończenia tego i czuję, że dam radę to zrobić. Wczorajszy dzień mi się nie udał, jednak uważam to i tak za naprawdę niewielką porażkę. I patrząc, że moje cele zostały mocno spełnione, bo ćwiczyłem i robiłem projekt T, uważam, że nic się nie stało. Dzisiaj muszę dać radę i wiem, że dam. Dopiero zaczyna się dzień, więc dopiszę co nieco później i zobaczymy, czy miałem rację. No jak na razie nie jest źle. Ciekawe, jak spędzę wieczór, ale w pracy udało mi się utrzymać skupienie na pracy. Co prawda było ciężko, ale nie odpaliłem YouTube'a. Poza tym, żeby leciała muzyka, więc jest nieźle. Wieczór będzie pewnie ciężki, ale jutro jeszcze zapowiada się ciężej, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Cieszę się, że już powoli to koniec i nie będę musiał się później kontrolować. No i nie wiem, jak to się stało, ani kiedy, ale z przykrością muszę stwierdzić, że kolejny dzień się nie udał i poniosłem porażkę. Tak ciężko było mi się skontrolować, że musiałem włączyć filmik. I następny. Choć nie oglądałem go całego, tylko urywki, to jednak złamałem zasady. Suma czasu spędzonego na przyjemnościach była niewielka, bo nie będzie to nawet dwadzieścia minut, ale jednak dodatkowo wieczorem poczytałem sobie książkę. Zrobiłem długo odkładaną naprawę w domu i wieczorem, jak już sobie usiadłem, żeby zastanowić się, co robić dalej, to włączyłem sobie grę na telefonie i tak pograłem dwadzieścia minut przez cały dzień. W sumie to wyszło mi sporo, bo będzie prawie godzina, więc niestety dzisiejszy dzień wyszedł gorzej niż wczoraj. Zaczyna się robić bardzo ciekawie, bo pomimo tego, że z początku dnia idzie mi dobrze i chcę wytrzymać, to w pewnym momencie zapominam, albo ta potrzeba jest tak silna, że olewam swoje postanowienia i ulegam tej pokusie. Oczywiście to nie koniec zmagań, nie przestaję. I dziś, czyli w czwartek, próbuję dalej. Myślę teraz na rozszerzeniu tego do piątku i soboty i chyba tak zrobię, bo chciałbym skończyć te wyzwanie z bezwzględnym sukcesem. A dodatkowo takie porażki pokazują mi, jaką słabą osobą jestem. Jeszcze nie rozumiem swoich zachowań, ale zaczynam je dostrzegać i może zrozumiem. A jeśli zrozumiem, to będę potrafił coś z tym zrobić. Na pewno zauważyłem, że mocnym przyzwyczajeniem jest po prostu włączenie YouTube'a. I kilkukrotnie włączałem go, ale nic nie oglądałem, bo wiedziałem, że umówiłem się sam ze sobą, żeby tego nie robić. Jednak mam odruch włączania go. Zastanawiam się, czy rozszerzać to, czy nie, ze względu na dwa czynniki. Po pierwsze, i to chyba najważniejsze, wiem, że będzie ciężko i mam obawy, czy wytrzymam dwa dni więcej, bo jeśli nie, to po co kontynuować tę próbę? A po drugie, to chciałbym zacząć robić trochę inne odcinki, a nie w kółko moje zmagania. Ale teraz, jak się nad tym zastanowię, to taką formę wybrałem. Sam mówiłem, że jakość odcinków nie będzie rosła, jeśli chodzi o animację, oprawę graficzną do tego setnego odcinka, więc musimy się z tym pogodzić. Ty jako odbiorca i ja jako autor. Na ten moment zapowiada się, że ten kanał tworzony będzie bardziej jako podcast, no ale to mi nie przeszkadza. A czy tobie? Czy oczekujesz czegoś więcej, czy taka forma jak na ten moment jest ok?
Ja na ten moment niczego nie oczekuję. Tak to właśnie ma wyglądać. Tak to ma działać. Do momentu, aż nie stwierdzę, że jestem już gotowy na coś więcej. Czyli do setnego odcinka na pewno. No niestety, jeśli chcę wyrobić dziesięć tysięcy odcinków, jakość ich musi pozostać na stabilnie rosnącym poziomie.